Witam wszystkich na kanale Tarot Empatii. E, chciałem Was zaprosić do czytań, e, do rozkładów na, dla Waszych znaków e, zodiaku e, na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czytania, e, czytania zrobię właśnie przy użyciu The Children of Litha, e, wiosenna, e, wiosenna, baśniowa, taka bajkowa trochę talia. E, I e, co? I będzie jako podstawę rozkładu będzie krzyż celtycki. Em, I czy coś jeszcze mam? Jakieś ogłoszenia? Chyba nie mam żadnych ogłoszeń. Takie, taki przywitalny filmik tylko e, dla wszystkich. E, dzięki oczywiście, że jesteście. Dziękuję za komentarze, za maile, za subskrypcje, za lajki. Mm, I e, do zobaczenia w waszych filmach. Pa, pa. Przechodzimy teraz do rozkładu dla raka. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, jakie chcemy wiedzieć, dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości, tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. Niech tak będzie i tym razem. Na spodzie talii mamy szóstkę monet. Rozwiązywanie problemów, korzystanie z własnych talentów, zasobów. Mhm. I od razu kontynuacja e, tego tematu, czyli As monet. As monet, czyli karta zapowiadanego, zapowiadanego wzrostu. To, co mam w sobie, może najcenniejsze, mm, z największym potencjałem do rozwinięcia, e, przy odpowiednim oczywiście nastawieniu, E, stanowi centrum, tak? Niejako centrum waszej osoby teraz, e, waszej sytuacji, tu gdzie jesteście. Dlaczego? Bo as e, monet pojawi się na pozycji waszej obecnej sytuacji. Coś się klaruje, coś, mm, to jest właśnie ważne, że w asie monet mamy pewną klarowność wizji, tak? E, mamy e, pewną świadomość tego, co, co mam, co mogę mieć, e, w takim, w takim spojrzeniu bardzo pragmatycznym, bardzo zadaniowym, też skrupulatnym, tak? To jest pewna szczerość względem siebie, względem swoich marzeń, swojego potencjału, umiejętności, ale też świadomość, czego nie mam, tak? Z czego nie mogę skorzystać. Bo to, bo to tak naprawdę się ze sobą łączy, tak? Żeby as monet mógł e, jakby w pełni wybrzmieć energetycznie, z całą siłą, e, potrzebny jest ten element e, realności, tak, obiektywności, który pozwoli ocenić, tak, co tutaj jest ziarnem, a co jest plewem. E, Także widzę e, właśnie też w połączeniu z tą, co myśmy na spodzie talii, tak, czyli tą szóstką monet, tak, ten temat. E, Idę, patrzę w kierunku tego, co pozytywne. Kieruję się w kierunku tego, co pozytywne. To jest ważne, że obydwie te karty podkreślają temat zasobów, tego, co mam w sobie. Co Wam wychodzi naprzeciw? Czwórka monet, czyli taka umiejętność wykorzystywania tych talentów, tych własnych umiejętności, może pewnego, pewnego rodzaju skrupulatności. Problem z wykorzystaniem tego w taki stabilny, zrównoważony sposób. Tak jakby był to e, tylko impuls, tak? Tylko, tylko jakaś iskierka, intuicja, może jakieś marzenie, może jakaś nadzieja, ale ta czwórka, e, czwórka um, monet, która mówi o pewnej kumulacji tej energii ziemskiej, tak? Tej sfery e, materialnej, bezpieczeństwa, tu wychodzi Wam e, naprzeciw. Tak? Jest gdzieś problemem, e, jest pewnego rodzaju przeszkodą. Powiedziałbym, że może być problem z pewnego rodzaju taką właściwą inwentaryzacją e, tego, gdzie jesteście, tego, co umiecie, tego, co leży w zasięgu waszej ręki. Na pewno jest też problem z pewnym z poczuciem bezpieczeństwa. Dlaczego? Bo, bo, bo czwórka monet, ona jest nazywana kartą skąpca, co czasami ma uzasadnienie, ale często tak naprawdę przede wszystkim Jakby najważniejszym, jej, najważniejszym rysem takim charakterystycznym dla tej karty jest poczucie bezpieczeństwa, status quo. E, uświadomienie sobie, co posiadam, co jest dla mnie wartościowe i co odgradzam od, od świata zewnętrznego. E, mogę to robić tak, żeby nic nikomu nie dać, ale mogę to zrobić, żeby to zabezpieczyć. Tutaj wydaje mi się, że jest jakieś zaburzenie tych granic. Co mamy e, u spodu, na spodzie tego czytania, czyli jakby co jest w waszej podświadomości, co leży u podłoża tej sytuacji. Mamy kartę Imperatora, tak? Cesarza, Wielkie Arkana, czwórka, więc znowu, znowu ten temat tej, tej, tej stabilności, porządku, tak? Czwórki mówią o takim myśleniu systemowym, o tworzeniu reguł, zasad. Wszystko, co robimy, jest jakby podstawowym mianownikiem tego, co robimy, jest porządek. E, świadomość, gdzie jest miejsce czego. E, leży to w waszej podświadomości, czyli mam wrażenie, że tak dążycie do tego. Macie jakiś, tak jak powiedziałem przy Asie Monet, jakiś, jest jakiś impuls, tak? Jest jakaś podstawa. Mm, może, może istnieje pewien problem, aby to zmaterializować e, w waszym życiu. Natomiast faktycznie macie, e, macie ku temu skłonności. To w ogóle jest bardzo ciekawe, że tu się pojawiła czwórka monet jako przeszkoda, a w podświadomości pojawiła się czwórka wielkich arkan. Ktoś można by stwierdzić, no ale jak to, skoro e, jakby częścią mojej, mojej osoby, tak, jest ta stabilność czwórki, jest ta pragmatyczność czwórki, tak, ten, ta cesarskość w zrozumieniu zarządzania swoimi zasobami, tak, swoim, swoim państwem, swoim światem. A, a tu jest z tym problem? No, no tak, bo czasami jest tak, że to, do czego mamy pewnego rodzaju talent, aspiracje, może marzenie, często jest tak, że to jest jakiś temat w nasze, naszego życia, który jawi się trochę jako temat karmiczny, czyli taki, z którym mamy pewien problem, żeby to we właści- właściwie zamanifestować. Pomimo tego, że mamy potencjał, że nosimy w sobie tą siłę, że umie, umiemy to, umielibyśmy przy odpowiednich wiatrach, w cudzysłowiu, e, wykreować w sobie tę moc, moc czwórki. E, to jest, jest, są jakieś tematy, są jakieś kwestie, są jakieś przyczyny, które nam to e, uniemożliwiają, tak? Może być tak, że gdzieś zatrzymujecie się ciągle na tym potencjale asa monet. Co mamy w przeszłości, jak to zostało zbudowane? Dziewiątka, e, dziewiątka mieczy. Dla mnie jawi się to jako takie brak poczucia pewności siebie. E, może właśnie brak pewności siebie, brak własnego, poczucia własnej wartości. Tak, to mogą być sytuacje e, z przeszłości, nawet z dzieciństwa, tak myślę, że przede wszystkim z dzieciństwa, które zawiały, za, za, zawiały, <laughs> które wam jakby To poczucie e, pewności siebie, takiej wewnętrznej siły, tej cesarskości, tak? E, gdzieś wam to zablokowało, coś, coś się, coś się wydarzyło, że może ten element lęku, strachu, e, zamiast, e, zamiast porządku, zamiast siły, zaczyna przejmować kontrolę. I gdy myślę o tym, co mogę osiągnąć, jaki mam potencjał w sobie, zamiast czuć e, zadowolenie, czuję strach, bo może mi się nie udać, tak? Eee, bo może będzie porażka, bo może wcale się nie nadaje. Na poziomie podświadomym macie jakby w sobie, macie w sobie tą siłę, ale na poziomie świadomym jakby nie do końca macie do niej dostęp. Zobaczmy, do czego macie dostęp w takim razie, co leży w waszej głowie. Umiarkowanie. Ehm, ciekawe, bo umiarkowanie jest jak najbardziej kartą porządku, tak? To jest, e, ta karta mówi o procesie transformacji, który dokonuje się, gdy łączymy sprzeczne elementy, tak? Wtedy, wtedy, może, wtedy jest szansa, żeby powstało to coś wyjątkowego, to nad czym pracujemy. Więc ewidentnie taka aspiracyjność jakby do ulepszania własnej drogi, doskonalenia własnej drogi, doskonalenia własnej osoby, stawania się coraz lepszym w, w tym, co nas interesuje, tak? Gdzieś macie, to was ciągnie, macie tego świadomość, to jest temat, który jest dla was bardzo atrakcyjny. Natomiast, natomiast znowu, dlaczego na poziomie świadomym pojawiło się umiarkowanie? No właśnie, bo to jest karta takiej pracy statecznej, oczywiście perfekcjonistycznej, powolutku, krok do kroku, ale właśnie perfekcjonistycznej w znaczeniu wolnej, bardzo wolnej, tak żeby nic tutaj nie wylać, tak, z tego, z tego kielichów, żeby wszystko poszło tak jak trzeba. To um, może być energia, która się czasem świetnie sprawdza w życiu, ale też może być energia, która nas tak naprawdę wstrzymuje, tak, i blokuje, bo zamiast iść do przodu z większą przebojowością, to tak długo tkwimy w jednym miejscu, że w końcu jakby ten as monet się wypala, ta, ta szansa się wypala, przemija, tak jakbyśmy ją trochę przeczekali. Niby coś robiliśmy w kierunku tego, żeby nam się udało, ale tak naprawdę trwało to zbyt długo ee, i, i szansa, szansa, szansa się wypaliła po prostu. To jest też sposób na samosabotaż. W przyszłości, e, karta nadchodzących wpływów, mamy dziesiątkę kielichów. Karta ogólnie, karta szczęśliwej rodziny, karta szczęścia, spełnionych życzeń, można też tak o niej powiedzieć. E, takiego zamknięcia, e, takiego szczęścia emocjonalnego, tak. Ta karta mówi o tym jakby, że emocje Emocje są wszystkim. Emocje powstają, to jak je, tak jak je interpretujemy, tym są. Tak? Jeśli, e, jeśli skupiamy się na emocjach negatywnych, to będziemy doświadczali emocji negatywnych i one będą rządziły naszym życiem. Jeśli skupiamy się na emocjach pozytywnych, to bez względu na to, jakie nas spotkają problemy, przeciwności losu, będziemy osobami optymistycznymi po prostu, tak? To jest bardzo ważne i każdy z Was na pewno doskonale zna historię o ludziach, którzy powinni być bardzo nieszczęśliwi, a, a są szczęśliwi, a są szczęśliwi i na odwrót o ludziach, którzy powinni być bardzo szczęśliwi, a są, a są mega zablokowani. E, myślę, że ta dziesiątka kielichów tutaj e, sugeruje, że jakby gdzieś jesteście w równowadze w tym wszystkim, w jakimś takim, e, w takiej, w takim systemie, który u was e, funkcjonuje od dawna i który jakoś się sprawdza. Tak? Tak mi się wydaje. Nawet jeśli nie jesteście w stanie wykorzystać tego potencjału Asa Monet, to jakoś sobie z tym radzicie. Jakoś to ustawiacie w swoim życiu, to jakoś kończy się zawsze jakiegoś rodzaju happy endem. Tak mi się wydaje. Dlaczego? No bo to jest karta systemowa. Tak jak mówię, ona, ona, jeśli coś jest systemem w waszym życiu, to się powtarza. Tak? Działa zawsze. I tak, e, i tak jest tym razem, zwłaszcza że mamy tutaj do czynienia z kartą nadchodzących wpływów, kartą przyszłości, tak. Nie wydarzy się ta przyszłość bez powodu. Jak wy siebie widzicie? No powtórzone, a powtórzony właściwie temat. Dziewiątka e, kielichów. E, w zasadzie mam, mam wszystko, e, co mi jest potrzebne do szczęścia, tak. Rozumiem, skąd pochodzę, rozumiem, kim jestem, potrafię to w taki sposób zintegrować w sobie, żeby czuć szczęście, żeby czuć się spełnionym. Ehm, ale jest w tym, i to jest ważne, w tej karcie jest pewna taka, taka stałość, taka trochę mętna stałość, nudna stałość. Może tutaj tego nie widać, tak, bo mamy tą e, kałamarnicę, która jakby jest taka bardzo wiotka, bardzo elastyczna i wręcz jakby kipi życiem, tak? Natomiast pamiętam, że w talii The Wild Unknown e, mieliśmy mm, dziewięć kielichów, które, w których w tle były po prostu niebieskie, e, niebieskie kreski, tak, które pokazywały, tak, że to jest, to jest bardzo, taka bardzo równa, tak, nic się tam nie dzieje właściwie w tej, w tej przestrzeni. Zobaczmy, jak was inni widzą. Trójka monet, mhm. Skupionych, świadomych, skupionych na pracy, świadomych tego, co, co swojej wartości, świadomych tego, co, co masz, co mógłbyś mieć.
Myślę, że to jest właśnie ciekawe, że bardziej wy patrzycie na siebie przez pryzmat emocji, własnych emocji. Inni na was patrzą przez pryzmat tego, co potraficie, waszych talentów, waszych umiejętności. I jest to pozytywna ocena, jednoznacznie, tak. Wy, mamy tutaj w ogóle jedynka monet, trój, czwórka monet, tutaj mamy trójkę monet, nie? Więc jest taka, takie karty, tak bym powiedział, mocy, takiej spokojnej mocy. Spokojnej mocy. No umiarkowanie to, że to jest w ogóle karta spokojnej mocy. Nadzieje i obawy, as buław, ja to widzę jako ewidentnie nadzieję, marzenie, może nawet taką, taki, taką skrytą nadzieję, że coś się wydarzy z mocą buławy, tak, z, z wielkim wybuchem energii, z, z wielkim, z taką, z taką promienistością słońca, tak. Po karcie słońce warto pamiętać, as buław jest kartą o takim najwyższym e, ładunku energetycznym w tarocie, tak, czyli to się będzie działo tu, teraz, z wielką precyzją. To jest też entuzjazm wynikający z nowości i może być, może pokazywać to karta tutaj jako nadzieję na nowo, na, na coś nowego. Natomiast nadzieję nie wiem, czy na ile realną, bo tak jak mówię, tutaj wszystko was raczej trzyma, raczej, raczej się pilnujecie, no a as buław tutaj no, jest pozwolenie na to, że coś się wypali w tym ogniu, że coś zostanie wypalone, że z czegoś zrezygnuje, z pewnego poczucia bezpieczeństwa, na przykład poczucia bezpieczeństwa. Czwórki monet. A wam brakuje tego bezpieczeństwa, to znaczy, że ciążycie w jego stronę, że robicie takie ruchy, dokonujecie, aby je, je, jakby je wygenerować u siebie. A as buław jako marzenie tutaj jest, marzę, marzę o czymś innym. Nie wiem, czy to jest, um, czy to nie jest tak, że trochę marzycie o czymś, co wam jest, dla was jest niedostępne i może tak naprawdę w pewnym, w pewnym sensie mogłoby być dla was trochę szkodliwe, nie? Że może nie moglibyście nie sprostać temu asowi buław. Jaki będzie wynik? Paź kielichów. No już o wiele taka bardziej wasza tutaj energia się pojawia. To znaczy mamy energię wody, emocji, ale też takiej otwartości, tak? Um, pazie to jest zawsze to jest ważne, to jest zdolność krystalizowania tego, co w asach jest potencjałem. W asach mamy pewną ewentualną możliwość, tak, jakąś samą zapowiedź początku. Paź to już jest, to już jest taka personifikacja tej mocy, to już jest, są takie konkretne cechy charakteru, konkretne wybory zachowania, w których ja mogę już zacząć klarować swoją tożsamość, swoją świadomość, a później w efekcie, tak, jeśli dojdziemy w tej gradacji do, do rycerzy, zamanifestować to konkretnym działaniem, tak, wielką, taką silną, zdecydowaną aktywnością. Na razie jest paź kielichów jako wynik, który mówi o tym, że być może ta taka stabilność emocjonalna, która tu się pojawi, ona będzie służyła temu, żeby uformowało się w was poczucie własnej, może nie wartości, Bo, bo, bo może to nie o to chodzić, może raczej chodzić o takie, takie chociaż też, chociaż też na pewnym poziomie jest to potrzebne, żeby właśnie doszło do tego, e, takiej gotowości do wyjścia ze strefy komfortu trochę, tak? Bo o tym mówi Paź Kielichów. On ma, on, on jest gotowy zderzyć się z nowymi emocjami, także trudnymi, żeby czegoś spróbować. Na pewno jeśli gdzieś faktycznie jest w was marzenie o czymś nowym, a te asy dla mnie to potwierdzają, obydwa, to na pewno Paź Kielichów, energia Pazia Kielichów będzie bardziej dla Was dostępna na podstawie tych kart tutaj i będzie możliwa do zrealizowania niż energia Asa Buław, tak, która jest bardzo wymagająca. As Kielichów jest w stanie wygenerować aktywność, odwagę, zdecydowanie i poczucie optymizmu i szczęścia w taki bardziej sposób zrównoważony dla siebie. To jest ważne, to jest karta e, takich e, wartości, jak właśnie, jak spokój, jak lo, lo, lojalność, tak? Też względem siebie, względem innych. To daje wam poczucie bezpieczeństwa, a jak mówiłem, dla was jest to istotna sprawa. E, będzie, tak, w tym okresie, więc e, warto znaleźć sobie takie metody działania, które was za bardzo z tego poczucia bezpieczeństwa nie będą e, wyrzucać. Dlaczego? Bo jeśli się za bardzo wyrzucicie, jeśli sobie powiecie, a właśnie, że dam radę, a właśnie, że ruszę z tym asem buław, tak, w tą, w tą eskapadę, w tą wielką przygodę, z tą wielką mocą, to zaraz potem będzie taki regres silny, tak? A nie o to chodzi, żeby znowu był regres. Chodzi o to, żeby był stabilny, sta-, żeby stabilnie szło, to się sytuacja rozwijała w tym kierunku, w jakim sobie zaplanujecie. A to chyba jest, tak wygląda, jakby miał być to jakiś miesiąc planów, tak? To umiarkowanie, te asy, e, o tym na to wskazują. No i ten, ten, ten imperator tutaj, emperor. Okej, dobrze. Zostawiam was z tym, słuchajcie. E, jeśli czytanie jest dla was inspirujące, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. Jeśli chcecie, możecie zostawić lajka pod filmem, możecie też zasubskrybować kanał, jeśli go nie subskrybujecie. Zapraszam was oczywiście do tego. E, jeśli jesteście zainteresowani czytaniami indywidualnymi, to też informacje wszystkie znajdują się pod filmem, tam je zawsze umieszczam. I do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa.